Witam w kolejnym odcinku Jak nie grać w Valoranta. Dzisiaj ze mną jest Drago.
I żałujcie, że nie zobaczycie poprzedniego początku, bo tam poleciał taki zajebisty suchar. Ale to wykorzystam go jeszcze kiedyś.
No. Ogólnie oglądałem sobie
Gram na Jet. Gram na Jetce, jak oglądaliście ostatniego Iceboxa, to...
Ostrożnie przy krawędziach. Jak
Ty.
Ale nie, nie ostatniego.
spadniecie, mogę was nie złapać.
Nie, on był trochę czasu temu.
Będę próbować, rzecz jasna.
Słuchaj, ostatnio oglądałem sobie tego. Nie wiem, czy kojarzysz Spartiatixa. Na YouTubie. Nie?
Coś mi nie kojarzy, ale nie widziałem chyba nic.
No, to sobie oglądałem, to jestem w szoku normalnie, jak YouTube fajnie go potraktował, bo zbanowali mu zarabianie i wszystko za film sprzed 5 lat, jeden z pierwszych.
Co, ale w ogóle z kanału mu zdjęli zarabianie i w ogóle?
Zdjęli wszystko. Na początku było chyba tam na 2 tygodnie, a potem na strzała na cały czas. Że nie może, nie mógł.
Ja pierdzielę.
No. A w ogóle dziwię się, bo wiesz.
Ale to coś było takiego na tym filmie, czy?
Nie, sobie powiedział suchara. Żart taki śmieszny i o.
A. A no mój był śmieszny w poprzednim. No, co wziąłem poprzednim.
Nie wiem. O Boże.
B Killjoy?
Is B. O. Taktyczny.
To było specjalnie. Było specjalnie. Nie miałem KO.
Don't pick.
Three mid.
Spoczywaj.
Good job.
Unieszkodliwiłam wroga.
Nice.
Ja na pewno obiłem Killjoy. Myślę, że oni mogą cofać na A.
Plantują, planting.
A.
I plant.
Planting on A.
I plant.
Spike podłożony.
One mid, sorry. Sorry, sorry. One mid.
Shit. Killjoy nasza na nożu poszła na mida i zginęła. No pokaż hedziki.
Side danger, one mid.
Smoku i defu, jelo.
Został jeden wróg.
Trójka załatwiona.
Yes.
Nice.
Zajebiście.
Został jeden gracz.
Góra, nad tobą.
Heaven.
Well played, nice.
Nice.
Aż się nie starałem za bardzo, bo nie miałem nic do stracenia, ale...
Walczmy dalej. Wygrywajmy dalej.
Nie, ale to wyszło bardzo dobrze.
Good job, good job. Kurde, mogłem wziąć sowę. Tą mapę.
Zdziwiłem się trochę, że nie
Ale...
Team force, please.
smokowałeś.
W sensie tam, ten?
No to planta ze smoka i defa robisz.
A. Wiesz co? Miałem poczucie, że oni nie słyszą, że tefuję. A jakbym zasmokował, to może by się kapnęli. Bałem się trochę nanoswarmów, że jak zasmokuję, to od razu polecam nanoswarmy od Killjoy.
Two in front of A. Three.
I think it's sick.
Killjoy, stay on, maybe.
Ograniczam ich wizję. Spike leży na A.
Masz.
Thank you.
Zabieram wizję. Został jeden wróg. Doskonale.
No dajcie coś zabić, no!
Niech gniją.
Z was Żydy. Fucking camper.
Nie chcę psuć zabawy, ale musimy grać jako drużyna.
Uwielbiam te komentarze.
Trochę się odpaliłem tą Reyną teraz.
Właśnie.
Ale to było eko.
Musimy grać jako... Musimy grać jako drużyna, więc dajcie coś zabić.
Ja myślałem, że chcemy wygrać.
O, jabłuszka.
Ograniczam ich wizję.
Granat od Raze na AB.
Jeden leży.
Nice.
Uuu!
To będzie B czy nie?
Tak. Reyna ma minus 80, ale no to jest Reyna, nie?
Sorry, sorry. Raise 1 HP. Two sides.
Two are close to me.
Two sides.
I think top mid.
Spike podłożony.
Two sides. Raise 1 HP, Killjoy low HP.
Zabieram wizję.
Nice.
Został jeden wróg.
Market, market. Jet market.
Nice.
Market, market.
Market, market.
Defujcie, defujcie, market jest.
Don't pick. Nice, nice, nice.
Doprawdy sądziliście, że to
Brawo.
Nice.
zadziała?
Ładna Reyna, kurde.
Właśnie dlatego jesteśmy drużyną.
Bartek, że zostaje zawału, jak to ugrałeś, czy o co chodzi?
Nie, czasami jestem w szoku, że coś mi się udaje po prostu.
Can you hear me?
Nie jestem Wandala.
Yeah, we hear you.
Yeah.
Oh, okay, fine. I thought you didn't hear the call of market.
Kupisz mi tego Wandala, czy... Kupisz mi tego Wandala, czy nie?
Dobra, masz.
Jett A please. 3A. 3A.
Okej, I go away, I go away, I go away.
3 go.
Patrzcie, jak się męczą. Zabieram wizję.
Jetka zasmokowała.
Idę pod B.
Oj, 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 przez ścianę dostałem, one tapika. Dobrze, że nie erkowałem, bo szkoda było erki.
B.
Coming.
Killjoy side.
Nice Killjoy.
Spike leży na B.
Mam spajka na blisko.
Trójka padła!
Go A.
Po lewej masz.
Został jeden wróg.
Uziemiona.
Nice.
Słyszałeś?
Nie.
A. Tupnęła.
O, myślałam, że się postarasz.
Well played.
Nice.
No.
Pokażcie swe męstwo!
Nie słyszałem tej jetki, tylko ten
Valorant to my, wojownicy!
Go A.
Omen powiedział, że po lewej.
Może ktoś mi to kupi?
Rzućcie coś.
Weź tam i kupcie. Ja mam mało.
Dziękuję.
Thank you.
Ja ci kupiłem.
A, to nie thank you.
Także szanuj.
To twój zastrany obowiązek jako mój teammate.
Jesteś moja, Reina. Tam. Ograniczam ich wizję. Widzę wroga na środku. Zawiodłam.
O matko!
Two top mid.
Ograniczam ich wizję. Rejs.
Ole się przestraszyłem.
Switching to A.
Ja zrobię.
Został jeden wróg. Doskonale.
Fuck.
Zwykłe mierny.
A mogłem mieć pięciu.
No sorry, naszło mi dosłownie naszło mi na celownik, nie?
Załatwmy tych lamusów.
No nie, no nie róbmy tak, że trollujemy, że to dla penty, ale... Kurczę, no.
Dla Ace'a! Penta masz w LoLu.
A, no tak. Nie no, zawsze mi się myli, bo jednak to Riot, tak? Riot to Riot.
Jestem ciekaw tego MMORPG od nich, co mają wypuścić.
No nie wiem. Nie jestem przekonany.
Bo to ma być w klimatach i z postaciami z LoLa, no nie?
Zadrżą ze strachu! Ślepi głupcy. Spike leży na B. Ślepi głupcy.
Kurwa, mogę multi odpalić, nie ładować.
Tutaj.
Został jeden gracz.
Cesarzowa mi się kończyła, no nie.
Został jeden wróg.
Halo, halo, co jest? Halo!
Info? No.
B main was the spike down.
I don't know, I don't know.
Ta, jaki ma wachlarz, ty.
Fajna jest ta kostka. O, nice try, nice try, nice try.
Sorry, sorry, sorry.
Nice try, no problem.
Żaden no problem, strołował.
Nie strollowała to nasza drużyna, bo kurwa ja zabiłem dwóch i było 5 na 3.
Przeładowuję.
Ja nie wiem.
Dobra.
Ja zmarnowałem erkę.
Ja idę. Ja idę na mida. Zobacz coś. Licz fragi teraz, nie?
A można ujemne? <laughs> Nie no, wierzę w ciebie.
I'm doing a one way for you, Rhino.
Wypuszczam osłonę.
Zabieram wizję.
Oh.
A?
L.A., olej, olej.
Cienie.
Oj, radzę uciekać.
Będzie stun.
I'm doomed.
Go away.
Tutaj.
Spike leży na A.
Przez to, że nasza Killjoy to rzuciła, to oni się zbiegali.
Został jeden wróg.
Well played.
Oddałem 3 strzały w tej grze.
Good team.
Znacie zasady.
W jednego typa.
Róbcie swoje, a ich zniszczymy.
Go nie zabiłem.
A. No, oprócz tego prawie asa, to tak teraz ci powiem, że zwolniłem i to mi się nie podoba.
Ja idę od shorta. Ja nie lubię na tej mapie pikować od mida, bo tam jest za dużo przestrzeni, oni za szybko mogą wbiec.
Może ktoś mi to kupić?
No, niby tak. Ale pikuję mida normalnie. Wyrzucam oczko, pikuję, healuję się, cofam się. Elo.
Zabieram wizję.
Jeszcze jeden.
Trafiłem.
Ograniczam ich wizję.
One top mid.
Został jeden wróg.
Ostatni jest łamana.
Spike leży na B.
No teraz chyba będzie, nie?
Help.
Chyba nie ma jej.
Spike na B.
Jadę wjeżdżam na niego.
Doskonale.
O, asystka.
Biedne, żałosne stworzenia.
Ile jej dałem?
Nie wiem, ja jej zadałem
Wszyscy się śmieją z niemieckiej
Ja dałem jej 80.
50.
wydajności. Ha, ha, śmiejcie się.
50.
A i tak korzystacie z mojego sprzętu.
Trochę zmarnowałem multi na jednego typa, ale whatever.
Nie, nigdy się nie marnuje tak naprawdę. Jak się wygrywa rundę, to dla mnie to nie jest marnowanie.
Ale wiesz, no to overpower trochę, nie? No, bo
I'm full. I can buy someone if someone wants.
Someone want? Jezu, jak szybko to powiedział.
wygralibyśmy to bez tego. Ale ja go nie zrozumiałem. Wiesz, jak umie z angielskiego.
Że może komuś coś kupić.
Zabieram wizję.
Jestem przeciwny.
Ograniczam ich wizję.
B.
O, Spike leży na środku. Zamilcz.
Czy ja znowu nie zobaczę wroga w tej rundzie?
Ole mnie zeskanowało, ty!
Został jeden wróg.
Będę
Doskonale.
Znowu nie widziałem wroga.
Chyba dobrze, nie? Że nie miałeś potrzeby.
Nie gincie. Jeśli potrzebujecie do tego pomocy, wystarczy poprosić.
Ja chcę wyzwanie jakieś. W sumie miałem byłem obity.
Do you want to smoke somewhere, chat?
Co on powiedział?
Czy chcesz smoka?
No.
On tak szybko gada, że też czasami go nie rozumiem.
No właśnie. Ja nie jestem mistrzem angielskiego.
Ograniczam ich wizję. Jesteś.
Naura.
No.
Got pushed on A.
Zabieram wizję.
A on site.
Spike podłożony.
Będzie bolało!
Ole Erkę mi puściła, ty!
Został jeden wróg.
Widziałem.
Akurat to, że ona tak zrobiła, to było najlepsze, co mogła zrobić, bo ja miałem Erkę odpaloną.
Maybe Underwood.
A Reyna na RC jest bardzo niebezpieczna.
Prawda, ale ładnie. No ładnie to się grała.
O, czy to było ważne?
Ładny wandalek.
Znaczy mnie to nie cieszy, bo nie mam Erki znowu, nie? Znowu zrobiłem tak jak ty w sumie.
Ścigajmy się do punktu detonacji!
A to tak przedostatnia gra.
Użyłem i nic się nie stało. Runda.
Czy przedostatnia runda.
Ktoś czegoś potrzebuje?
Thank you.
Thank you, thank you. Richard.
Nie ważne, że ma 8000, kupiłem mu broń, nie?
Jesteś dobrym człowiekiem.
Bogaty i nie stać.
Zabieram wizję.
No to...
Przecież dostał w rękę, ewidentnie dostał w rękę, nie?
O, Reyna better.
Widzę wroga na środku.
Spike leży na środku.
Co?
Weź ty traf w końcu, co?
Przeżył? Dobra, weź, tam.
Twoja służba wciąż
Tu jest moje miejsce.
Spike na środku.
trwa!
Został jeden wróg.
Naprawdę został jeden wróg?
As drużyny.
No ten klient, co to go trafiłeś w rękę.
Widziałem. A, sam się wysadził. No dosłownie, jak rzucał tym nożem, to trafiłem mu w rąsie, nie?
Ostatnia runda połowy.
Po wszystkim nasz dorobek przepadnie.
Za 96 dostał.
Wydajcie wszystko.
Czy Reyna TE ma dobre pod jednym względem, że ona się staje niewrażliwa, ale nie niewidzialna, więc wszyscy ją widzą, jak przechodzi sobie z pozycji na pozycję. Ta, co rzuciła, ty!
Co?
Wysypała wszystko na mida.
Ograniczam ich wizję.
My tutaj z Omenem zrobiliśmy sobie na AT.
Żenujące.
Nie B chyba biegnie. A, biegnie.
It's
Zabieram wizję.
Co? Nie dostała?
Pa, skampiła się teraz! Nie, głupia Jett.
Jeden czoło.
A, dobra, kurwa.
Został jeden wróg. Spike leży na A.
To jest ping. Że ona miała mniejszy ping, mnie zabiła. Nie?
Heal me.
Jezu, idźcie do tego Omena mu pomóc.
To Jett jest dobra. Dobra, odwołuję, ale
Jesteś zwykłym błaznem.
Niewystarczająco.
Ja jestem Bóg.
ona mnie zabiła tylko dlatego, że schowała się za skrzynką, a ja myślałem, że ona się cofnęła, tak wiesz.
Zamiana stron.
Ja z
Dalej się cofnęła.
Potrzebuję doładowania.
Killjoy miałem wymiankę, strzeliliśmy w tym samym momencie. Ja jej heada i ona mi heada. Tylko że ona miała lepszy ping.
No co to ma za znaczenie ping?
Go rush B maybe? No, ma.
We should stick together and pistol round, please.
O nie, on ma tego jednego fraga, co ma, to ma na mnie teraz. No nie wierzę. Ale czuję się zhańbiony w tym. Nie.
To u nich on miał 0 killi, ten klient?
Tak! I zabił mnie w poprzedniej grze.
I'm flashing so we can push.
Mid or A.
Ah, let's go B. It's easy.
Let's go B, yeah, let's go B.
Killjoy turret danger.
Przewidziałam nasze zwycięstwo.
Nieprawda.
Flash.
Przeładowuję.
O, nie będę mógł lecę.
Market, market, market.
Ślepy jestem.
Ja też.
Nie mogę tego użyć.
Ale trafiłem Reynę za 7, także ma low.
Jett market.
Market, market, market.
Spike leży na B.
Przekaz jest jasny.
Go plant.
Został jeden wróg.
Go plant.
Last market.
Masz teka, weź teka, za to mam tek, za to mam tek.
To jest tak?
Ustawiam działko.
No.
Nie umiem tym grać.
Przeładowuję.
To jest fajne, na Jetce to jest fajne, możesz dodać.
O, już prawie koniec. Super. Super, super, super.
Nie no, podoba mi się ta Reyna, ona jest spoko.
Ja jedną może zagrałem z 4 gierki, jak ją kupiłem. I mi się znudziło. Nudną jest postacią.
Co?
Nudną jest dla mnie postacią.
Dla mnie w ogóle.
W sensie nie masz tam na niej jakichś takich.
Przeładowuję.
Wydaje mi się, że ciekawych mechanik.
Wypuszczam osłonę.
Ograniczam ich wizję.
Zabieram wizję.
O Jezu, czetka.
Nice. One side, back side.
Przeładowuję.
Nice.
Pilnuję tutaj.
Ah, I don't have the spike.
Tutaj.
Został jeden wróg.
Go plantaj.
No ja mam pakę.
A. Bezczelnie ją zone-shotowałem.
Widziałem to właśnie. Się na nie czaiłem.
Spike podłożony.
Kurde, jakie dwa meczyki easy dzisiaj.
Weź, nie grasz, bo jeszcze przegramy ten.
Już się chyba nie da. Co ona sejwuje?
Nie mam pojęcia.
Ja powiedziałem, ja daję Jett ostatnią szansę mojemu mainowi. Widzisz, jak zagrałem.
Atakujący wygrywają.
GG, thanks for game.
GG, well played.
Całkiem niezła gierka.
Yeah, very nice.
Była dobra gierka, kurwa, 13-1?
No. Zobaczmy statystyki.
MVP.
O, srebro 2, awansik.
Co ty gadasz? Ty mendo, ja jeszcze nawet nie awansowałem.
No.
Ale dostałem premię za skuteczność.
MVP? MVP. Dobra, dziękuję za oglądanie i do następnego.
Dzięki, dzięki.